Witam serdecznie na moim kanale. Przed Wami kolejny odcinek serii Diablo 2 Resurrected. Gramy czarodziejką. Przenieśliśmy się na akt pierwszy, poziom koszmar, czyli wszystkie zadania od początku trzeba zrobić. Chcemy wbić poziom 30, żeby założyć w końcu ten bitewny miecz z runkami Tal, Thul, Ort, Am, który daje osłoniczny duch. I będziemy wtedy zakładać ten pierścień żmijowaty palec, żeby zwiększyć odporności na trucizny. To zwiększy nam do 71. W dalszym ciągu będzie te 4 mniej niż max, ale odporność na truciznę można zawsze wesprzeć się antidotum. Załóżmy tarczę, zmieńmy różdżkę i szukamy od razu pierwszego zadania, czyli siedliska zła.
Strzeżcie się sługi zła.
Zobaczmy, jak to będzie działać tutaj te nasze zamiecie. No, myślę, że wszystko pada tak jak miało. Sękaty kostur od razu jakiś wpadł. Zobaczmy jego opcję. Idziemy wzdłuż drogi, bo zależy nam na znalezieniu tylko właśnie tego siedliska i przejścia. No i oczywiście rozgałęzienie, czemu nie. Tak jak myślałem, tutaj nic na razie nie będzie w stanie ustać od naszych ataków.
To miejsce oznacza kłopoty.
Zabij wszystkie potwory. Teraz będziemy to dużo szybciej eksplorować niż w akcie pierwszym na poziomie normalnym, bo nie mieliśmy ataków o zasięgu grupowym. Teraz już mamy i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby je spamować tymi atakami. A wbicie poziomu 30 da nam dostęp do Mistrzostwa Mrozu, Mistrzostwa Zimna i wtedy będzie jeszcze lepiej. Nawet jak będą miały jakieś niewrażliwości czy odporności te potworki. Na niewrażliwość nic to nie da, no ale na odporności wpłynie to na zredukowanie ich odporności. W dalszym ciągu mamy miejsce na klejnot w naszej różdżce. Można by coś do niej dać, ale nie ma sensu, będziemy ją zaraz zmieniać. No ale najemnik mam w hełmie, także jakbyśmy trafili jakiś fajny klejnot, to moglibyśmy mu go podmienić. Na pewno musimy się uzbroić już teraz must have to miksturka wytrzymałości. A teraz będziemy dużo szybciej biegać i dużo szybciej ubijać te grupki. No i mamy bossa. Nie wiem, czy mu zimno coś będzie w ogóle robić. A nie ma. Tylko się nazywa tak. Gorejący trup, tak? Dobra.
Amulecik wpadł. Trochę mikstur many. Tą miksturkę leczenia też podniesiemy. Zaraz będzie trzeba w końcu użyć pierwszej miksturki leczenia. Zostało już mniej niż 5 potworków. W zasadzie 3. I już teraz tylko jeden Yeti. No i dobra, mamy to oczyszczone.
Ta jaskinia została oczyszczona ze zła.
Wychodzimy z tej groty normalnie.
Za mało many.
Na pewno się wspomożemy teleportem, po to go mamy. Za kary po nagrodę wrócimy się, jak znajdziemy punkt nawigacyjny na kamiennym polu. Choć i tak było blisko do niej wrócić. Tutaj mamy jakiegoś bosiorka. Ubijmy go więc. Zgubny róg. Zamknięty hełm, mikstura wzmocnienia. Nic, co by nas interesowało.
Potrzebuję many.
Ale musimy znowu tarczę założyć. Kolejny bosior. Żarłok z niewrażliwością na zimno. Czyli widzicie, nie jesteśmy w stanie go ubić. Musimy się wspomóc polem statycznym
Potrzebuję many.
i umiejętnościami naszego najemnika, albo w późniejszym wykonaniu naszym meteorem, tak? Tylko boss jest niewrażliwy, tak mi się przynajmniej wydaje. Słudzy już powinni być wrażliwi. Dobra, idziemy dalej na kamienne pole. Czyli na razie naszą alternatywą na, dopóki nie zdobędziemy meteora, będzie używanie pola statycznego i najemnika. Także co jest ważne, to musimy najemnika wyposażyć w jakąś dobrą broń. Dobra, punkt nawigacyjny znaleziony. Wróćmy się do Akary po nagrodę.
Witaj, młoda.
To nadaje nam nową umiejętność.
Witaj, moje zwiad... Tak.
No i dostaliśmy też zadanie zabicia krwawej orlicy. Tym razem nie będziemy się z nią tyle bawić, co bawiliśmy się na poziomie normalnym. Sporo już tutaj grupek czempiońskich będzie się trafiać, warto je rozwalać. Zawsze może jakiś drop wpaść. Tutaj sługa biega, czyli jest gdzieś bosik, albo już padł. No nie, tutaj biegnie wyjątkowa szybkość, teleportacja. Musimy uważać na naszego najemnika, on będzie miał tendencję do padania, nie ma tak dobrych odporności jak my. Dobra, co tutaj mogliśmy od razu się obczyścić, jak byliśmy w mieście, a nie tylko oddać zadanie. Czy to jest duże? Tak, to jest duże.
Zobaczmy, czy ta głowa nekromanty jest czegoś warta. Nie jest warta niczego. Tak, idziemy, to wszystko oddamy. To jest za dużo, żeby to nosić. Nie mamy Dekarda Caina, ale mamy poziom 30, czyli od razu założymy też pałasz. No i musimy się uzbroić w cierpliwość. Będziemy musieli sami wszystko identyfikować. Odporność na ogień nie jest nam potrzebna. To jest za słabe, żeby podmienić. To też. Odporność na trucizny. Tego akurat nie mamy. Ale to jeszcze tylko chwilę, bo już będziemy kupować lepszy sprzęt. W zasadzie zakładać, już mamy go w skrzynce. Mamy już też dostęp do tego amuletu nietoperza. Jeśli przyszłoby nam naprawdę wykulały te nasze umiejętności. Dobra, mamy już mistrzostwo w władaniu zimnem, więc dodajemy to. Możemy dać tylko jeden, ale już mamy plus 4, czyli minus 35%. Podbijamy oczywiście zamieć, więcej nie możemy. I te dwa punkty jeszcze na chwilę obecną zostawię. Zastanowię się, w co by je dodać. Dodajmy te punkty w zręczność. Potrzebujemy 43, czyli wszystkich 5 punktów. Możemy już teraz założyć to. Zamieć nieznacząco spada, w zasadzie znacząco, bo ona nie dostawała synergii. Dobra, tak to na razie zostawmy. Jeszcze to zostawiłbym dla wszelkości.
Nie zniesie.
Powinniśmy teraz dużo szybciej rzucać czary. Trochę szkoda tej obniżki mocy, bo nie odczujemy przyspieszenia w zamieci, bo ona i tak ma swój cooldown. Nie jest źle. Ta droga się jakoś tak rozdziela dziwnie. Nie powiem, w jaki symbol przypomina ta droga. Zobaczmy, czy tutaj trafiliśmy na kamienne pole. Tak, to jest kamienne pole, więc nie będziemy tędy szli. Idziemy, szukamy cmentarza. Mamy kapliczkę wytrzymałości, bo oczywiście nie kupiłem mikstur.
Jedynym plusem tego zwiększonego plus 2 do wszystkich umiejętności zamiast plus 3 do zamieci jest to, że pole statyczne nam jeszcze bardziej się zwiększyło. Także na razie zostaniemy przy takiej opcji. I tak nie odczuwamy za bardzo jakichś, no, że potworki, nie dajemy rady potworkom czy coś takiego. Potworki raczej padają tak jak padały. Czy teraz potrzebujemy podmieniać ta? Daje tylko, no nie, daje plus 3, dobra. To na cele wrzucenia samej zbrojki jest warto to podmienić. Dobra, tutaj mamy przejście do Krwawej Orlicy.
Działa tu mroczna magia.
O, plus 4 sloty, ładnie, ładnie. Dobra, gdzie jest hrabina? Znaczy Krwawa Orlica. No i tu mamy amulet, ładnie. Legendarny amulet. I wielkie berło.
Odpocznij teraz, krwawa orlico.
Tak, też byśmy to chcieli sobie wziąć, zobaczyć. Czy będzie się tam teraz z nimi tłukł? Zbroja płytowa wypadła. I możemy oczywiście zrobić mauzoleum, czy też tą drugą lokalizację poboczną. To nie powinno zająć długo. A ta co tutaj zrobi? Dobra, idziemy na kamienne pole, tam zaznaczymy sobie punkt nawigacyjny i rozpoczniemy może wędrówkę w stronę hrabiny na tym poziomie trudności. O, bosik, tego ubijmy od razu. Płytowy pas, no niestety. Zobaczmy, czy coś z nich ciekawego nie poleciało. Wątpię, ale zawsze warto sprawdzić, jak wykończyliśmy taką większą grupę potworków. Mikstur więcej na pewno nie potrzebujemy. Coraz mniej tych mikstur zużywamy, tylko jedynie co to many. Dobra, szukamy punktu nawigacyjnego na początek. O, jeszcze jedna kapliczka. Super, kapliczki wytrzymałości bardzo mile widziane. Te szkielety bardzo wolno biegają, także to nam sprzyja.
O, mamy Rekaniszu z niewrażliwością na błyskawice zapewne.
Kamienie emanują potężną magią.
Padł. Oczywiście drop jak zwykle słaby. Mogliśmy jeszcze zmienić tego najemnika, ale już go nie zmieniliśmy. Za jeden akt będziemy mogli wybrać innego. I tam zwiększymy sobie, a w zasadzie najemnikowi atak, skuteczność ataku. Bierzemy tego z aurą mocy, czy błogosławiona celność tam jest. Dobra, mamy zejście. Jeszcze tylko do pełni szczęścia brakuje punktu nawigacyjnego. Tutaj jakieś obozowisko, więc tutaj nie będzie na pewno. Ale z racji tego, że mamy zamieć, to możemy te potworki wykończyć. A nuż coś wpadnie z nich. No i mamy też punkt nawigacyjny od razu obok ich obozowiska. Dobra, super. Ruszamy w takim razie do podziemnego przejścia. Może jak dobrze pójdzie, to uwolnimy Dekarda Caina dzisiaj. Wolałbym znaleźć zejście, znaczy wyjście niż zejście. Korbacz nie potrzebujemy. Tutaj wszystko się samo czyści. Czy ten łucznik był jakiś czempion? Nie, to zwykły łucznik, to dajemy mu spokój. Dobra, zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Czy tutaj będzie coś? Wygląda, jakby miało być wyjście, ale niestety. Jeszcze zobaczmy. Tutaj taki był jeden prostokącik nieodkryty. Nie chciałbym musieć się wracać, bo bym zostawił to. Czy coś z tego poleci? Rekini pas.
Przeciążona.
Weźmy sobie, zobaczymy, jakie bonusy będzie miał. To już jest wyższego poziomu pas. Bełty niepotrzebne. Tutaj coś się szykuje też. Bardzo chaotyczna eksploracja, ale mam nadzieję, że będzie skuteczna. Znaleźliśmy zejście na niższy poziom. No zróbmy to i tak mamy tą zamieć, która szybko wszystko wyczyści. A może coś ciekawego poleci.
Niestety nie. Miksturkę wzmocnienia możemy tylko wziąć. Tu jeszcze gdzieś jest jakiś czempion. Teraz już mi się nie będą mylić te tarcze, bo i czy mamy pierwszy set, czy drugi set broni, bo teraz już nosimy miecz, a nie dwie orle kule i dwie takie same tarcze. Tutaj jeszcze łowca wrzący kafar. Coś z niego poleci ciekawego. Odporność na magię miał, dlatego tyle wystał.
Jestem przeciążona, żona.
Tutaj mamy kamyczków parę. Ten młot nie jest nam do niczego potrzebny. Tyle miksturek wypada. Zobaczycie, jak nie będziemy mieli w ekwipunku żadnych miksturek, to nic nie będzie chciało wypaść. Dobra, to w takim razie tutaj nie będzie zejścia. Musimy się wrócić. Ładnie nas biją. Amulet żółty, no ale my mamy amulet złoty. Zobaczymy, co to będzie. Jak już go zidentyfikujemy. Zostawimy go dla Dekarda Caina może. Mamy wyjście. W Mrocznej Kniei dobrze było znaleźć punkt nawigacyjny, ale mamy od razu drzewo i fusa. Także pokonajmy go. Jeszcze tutaj mamy strzelającego bosika. Co tutaj się dzieje na samym początku? Korona jakaś wypadła. Jeszcze jakieś potworki tutaj się wloką. Nawet nie mamy gdzie drzewa i gdzie zwoju i fusa włożyć.
To prastare drzewo otacza magiczna aura.
Dobra, udajmy się do miasta. Czy najpierw znajdziemy punkt nawigacyjny? Nie no, musimy tutaj oczyścić, bo nie mamy już się gdzie pozbierać ze wszystkimi rzeczami. Tak, ona nam podziękuje. Kara powie, żeby znaleźć Dekarda Caina. +1 do umiejętności Amazonki, +1 do zbawienia Paladyna, do energii. Tutaj tylko do fascynacji. Słabo. Tak jak mówiłem, zostawimy ten złoty amulecik dla naszego Dekarda Caina. Niech on zrobi identyfikację. To mogę zostawić do moich kolekcji. To nie jest za ciekawe, więc to od razu zmieniamy w amulet. Amulet też nie jest za ciekawy.
Tego nie mogę, no zgadza się. Czyli ten niech wróci tutaj na razie. Choć nie wiem, po co miałby tam być, jak i tak już czarodziejki robić nie będziemy. Dobra, zabieramy to i sprzedamy. A ten niech sobie siedzi i czeka na Dekarda Caina. Dobra, wróćmy tam na chwilę jeszcze. Moglibyśmy go teraz już od razu uratować, ale ja chciałbym znaleźć jednak ten punkt nawigacyjny, od którego moglibyśmy zacząć w przyszłym odcinku. A w tym byśmy sobie już skupili się na uratowaniu Dekarda Caina. Dobra, przelećmy się tutaj na szybko. Wylosowało nam tych upierdliwych strzelających, których nie widać. Czaszka, to czemu nie wziąć czaszki? No, jeszcze łowczynie. One są dość upierdliwe, bo dość szybkie. Nie współgra to zbyt dobrze z naszą zamiecią, która się pojawia dopiero po chwili, ale wtedy my biegamy w zamieci, a oni za nami. Tutaj mamy jakiegoś czempiona? Nie. Więc zanim znaleźliśmy punkt nawigacyjny, znaleźliśmy przejście na moczary. Także udamy się na te moczary i znajdziemy punkt nawigacyjny na moczarach. I zaczniemy sobie od hrabiny przyszły odcinek. Zawsze przy tych obozowiskach gdzieś to wszystko się znajduje. To by było te właściwe. I jeszcze 31 poziomik wpadł. Mamy hrabinę. Nie mamy nic ciekawego na dropach. Weźmy sobie leczenia i many. Dobra, teraz trafić gdzieś blisko punkt nawigacyjny by się przydało. No ale mamy tutaj czempionów. Poubijajmy ich od razu. Tu jeszcze jeden gdzieś uciekł. To w ogóle bosik. Nikczemny żar. Dobra, jedną leczenia, jedną many zużyliśmy. Dwie many zużyliśmy. Dobra. Hrabina odnaleziona. Ale dzisiaj damy jej spokój. No i teraz jeszcze punkt nawigacyjny gdzieś tu koło niej trafić. Gotycka tarcza, nie dla nas. Jeszcze jama się trafiła.
Ekspienie czarodziejką należy do dość ciekawych. No nie mówcie, że nie będziemy mieli punktu nawigacyjnego gdzieś w pobliżu. Już nawet wyżynę Tamonea znaleźliśmy, a dalej tutaj nic nie znaleźliśmy. No niedobrze, tak po przeciwnej stronie się ten punkt nawigacyjny ukazał. Dobrze, że przynajmniej tutaj mamy blisko. Można przeczytać zwój, a można klikać na pałę, jak kto lubi. Dobra. Uzupełnijmy nasze zasoby tutaj. Zwój Fusa zniknął. Dobra, i ruszamy do Tristram.
Tristram było niczym wobec gniewu Diablo.
Dokładnie tak. Czy na Griswolda trzeba będzie używać tego pola statycznego? Chyba tak. Coś jakoś wytrzymale chodzi w tych naszych obrażeniach. No ale jeszcze ta aura też pomaga mu w tym.
Za mało many.
Już coraz lepiej z maną jest. No też ciepło cały czas się ulepsza. Jak dodajemy te przedmioty plus do umiejętności. Także już ciepło pewnie mamy na jakimś piątym, szóstym poziomie, także 100% szybciej odnawiamy. Dobra. Idźmy po nogę Wirta klasycznie. Tutaj jeszcze parę grupek czempiońskich może się trafić. Noga Wirta z miejscem na klejnot. Znajdźmy i uratujmy Dekarda Caina. Coś tak dzisiaj przywiesza ta gierka. Nie za ładnie. Już słychać Dekarda Caina. Dobra.
Dekardzie Cain, udaj się do obozu Łotrzy.
Zobaczmy się z nim w mieście. Zobaczmy, jaki nam ten amulet pokaże. Czy ta czarodziejka ma duże szczęście w znajdywaniu magicznych przedmiotów? O, jak fajnie, znalazł się w swoim własnym portalu.
Dowód wdzięczności jest tak.
Dobra. Idziemy ogarnąć się. Zostawmy tą nogę Wirta.
Żeby tylko gdzieś nie wsadzić w nią klejnotu czy czegoś takiego. Szkoda by było. A już się tak nieraz zdarzyło runkę wsadzić. To będziemy mogli sobie przekręcić w następnym odcinku. To też czaszki chyba jeszcze nie, już też będziemy mogli. Dobra, miksturki. No i chwila prawdy. Słaba wiekiera. Odporność na ogień i truciznę. 53 w obronie. Co by mu się mocno zmieniło na zimno? Za dużo by stracił, dobra. Nie podmieniamy mu tego.
Miłego dnia.
Ten mieliśmy sprzedać, bo już nic z niego nie zrobimy. No i co wypadło? Relikt Nokozan. 20 do szybkości odnawiania, równowagi, odporność na ogień plus 50. No to jeden ze słabszych chyba amuletów, jaki mógł nam wypaść. No ale trudno. Pierwszy legendarny amulet do kolekcji znaleziony w ogóle, bo tak naprawdę na Paladynie w ogóle nie znaleźliśmy amuletów. Jak to będziemy sobie trzymać? Zostawmy tą kasę tutaj. Może... Dobra. I to by było na tyle. Myślę, że zrobiliśmy bardzo dużo w tym odcinku. Uwolniliśmy Dekarda Caina. Jeszcze od Akary weźmy ten pierścionek, żeby zakończyć zadanie. W przyszłym odcinku zaczniemy od eksploracji zapomnianej wieży.
Jesteś
Zobaczymy, jakie runki polecą. Plus 9 do odporności, słabo. Nie będziemy mogli tego zmielić w kostce, także sprzedajemy od razu. My mamy pododporności pierścionki. No i dobra, dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli się podobało, zostawcie lajki i komentarze. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kanałem, subskrybujcie i kolejny odcinek wpada już jutro. Pozdrawiam.